Od czwartku 24 kwietnia wchodzi nowa i świetna promocja dla tych, którzy szukają inspiracji, jak zagospodarować swoje rabaty, swoje balkony, tarasy, w ogóle coś do ogrodu znaleźć. Dzień dobry, cześć. Będą nie tylko rośliny w promocji i to wszelakie, naprawdę jest duży wybór, patrząc na to, co znalazło się w gazetce, ale również wszelkiego rodzaju akcesoria, nawozy, doniczki. Jest tego naprawdę sporo, kilka dobrych stron, więc warto zobaczyć, czy przypadkiem czegoś z tej oferty nie potrzebujecie. Dla tych, którzy szukają Surfini Vista, też jest dobra promocja, za 8,99 będą. Jeszcze nie wiem jakiej wielkości, bo to zdjęcie może przekłamywać, ale moje doświadczenie jest takie, że te surfinie kupione w Auchan w zeszłym roku rosły mi rewelacyjnie, mimo że zabrałem je tak naprawdę chyba po 2 tygodniach, od kiedy stały w tym sklepie.